Wyjeżdżamy z hotelu, opuszczamy hotel. Ja już trzymam kamerkę, trzymaj tak, żebym mógł mówić, jak ty będziesz moim redaktorem, dobra?
Mhm.
Ty będziesz moim redaktorem, a ja będę mówił.
Mhm.
No więc wyjeżdżamy z hotelu. Fajnie było dość, tak? Sympatycznie. No i jedziemy na lodowiec jeszcze dzisiaj pojeździć. Może dzisiaj pogoda będzie lepsza. A jak nie, to będzie powtórka z wczoraj. <laughs> Chłe, chłe. No to trzeba dla Leona zapiąć. Trzymaj, no. Gdzie masz to? No widzisz, bo tu ci wchodzi pod... Jakby pod nią więc go. Mocno ci wystarczy, nie wiem. Jeszcze mocniej? Drugą sobie zapniesz, zobacz. Tak to jest, sami widzicie. Udało mi się zapiąć. Strasznie ci swoje palce, widzisz, tak nie może być. Trzeba gdzieś szerszą deskę, a wiązania do tyłu przesunąć. A dzisiaj jest fajna pogoda. Numer 4 mamy. Numer 4 trasę. Ja pierdzielę, pogoda jest rewela. Robimy panoramę teraz. No stajesz, obróć się na plecy, to będzie ci łatwiej, jak się wrócisz.
Czekaj, tak teraz jeszcze raz.
O, jedziemy.
No jak zrobię tak, Włosi się nie ślizgiwałem. Jezu, o, jak wycina, super deska wycina. Dzisiaj jest super, bo jest śnieg, no fajny, taki ubity, twardy. Wczoraj to był puch taki mega. Też się źle w takim mega puchu jeździ, jakby jak po mące, bo deska się zapada, czubkami butów się wadzi, się przewraca, po lodzie się jeździ źle, a po takim ubitym puchu się jeździ najlepiej, the besta. Ja jadę dalej. Chciałem na Leosia poczekać, ale nie wiem, ile to będzie trwać. Tam jest. Tam jest Leoś, widzicie go? I co, Leoś? Jak się ci podoba? Podoba się? Kawka, winko, piwko, <laughs> Leoś kolka.
Dwa razy zjechałem. Odpoczynek. Kolejny raz zjadę. Miałeś powiedz co.
Co?
Co? Coś ciekawego. Aha.
Nie wiem.
Nie masz co?
No.
Także wasze zdrówko. Zdrówko twoje wypijesz teraz? Podjeżdżaliśmy, ja zjechałem, nie wiem, 4 albo 5 razy.
Ja dwa razy.
Tu idziemy z moim giermkiem, moim tragarzem. I tak to jest, sami widzicie. Patrzę, tam coś tam u góry już robi nad górą, to samo co wczoraj. Ech. Dobrze, że zjeżdżamy. Patrzcie, tam na szczycie to samo. Wcale nie lepiej. Opa.
Ale to już wiem, jak
Co?
to tego wagonikiem tam.
Jak?
Jak wychodzi tam w dół, nie na prawo, nie na lewo.
To na lewo.
I tam są takie.
To zjeżdżamy nim? Możemy nim zjechać. 360 na nim zjeżdżamy.
Ale teraz tu nie ma.
No tu nie, to tam następnym.
Nie. Może. Albo nie ma, ja nie wiem, że będziemy sobie na pewno.
No i tak, dzisiaj pojeździliśmy. Siedzę, czekam na Leona, bo poszedł do... Gdzieś tam z tyłu za budynek. Poszedł do... <clears throat> Jakiś wagonik tam jest od kolejki z tyłu za budynkiem. No i poszedł sobie Leon, nie wiem, zdjęcia robić, czy nagrywać GoPro, czy co tam on chce, nie wiem. A ja siedzę tu i czekam, widać ze sprzętem całym. 4 albo 5 razy dzisiaj zjechałem, także może być. No w sumie 10 km, nie? Bo po 2,5 każdy zjazd, to 10-12 km. No, to ja z Leosiem, moim najlepszym, kochanym <laughs> syneczkiem. Już jesteśmy w Niemczech.
Mhm.
W Rosenheim prawie, że. No tu zaraz wjeżdżamy. Jesteśmy na... No tu zjechaliśmy z tego. No na parking taki. Pojedziemy tam kawałek dalej prosto i już będzie zjazd na A8, a A8 to już jest Rosenheim praktycznie. A zrobiłem to godzinę do domu. A teraz dziad chce słodkiego zjeść. To kończę.